No, to króciutko jeszcze, bo jak wiecie, jak są ten... Różne okresy były, koronawirusa i tego. A nawet jak trzeba było. Jak ty to powiedziałeś w tamtym tygodniu? Za moje spóźnienia? To ja jeszcze mówię ogólnie za nasze. Wiesz? To takimi drogami trzeba było jeździć. To przejście graniczne jest. Tam dojedziemy. Dalej to będą słupki. Wiecie? To tak dla, dla wszystkich, nie? Tu się jedzie. Każde przejście graniczne. Place on love. No, to jemu też tu wysyłałem prywatne. Tam, później, dalej, wiecie? Jak jechałem tutaj, w grudniu. Prywatnym mu wysyłałem. Kanałem WhatsAppowym. On ma, ma całą od drugiego, dwunastego, dwa tysiące dziewiętnastego, od tego Negastu, gdzie tyle godzin robiłem, bo jeszcze tam ta szefowa, ta szalona, wiecie, która, nie? W Negasie była. Jaja se ze mnie robiła jako z nowego kierowcy, no to wiadomo. Tam też czasy przegiąłem, ale tam początek pracy to było. A później to tędy za, zaginałem. Wiecie? Żeby zdążyć. Chociaż trochę. Podciągnąć czasy. Moich wypóźnień muszę założyć, bo tam ci urlopowicze na Majorce. Ci z, z tamtej transu zarządu. Nie mogę patrzeć już przez tablet, nawet czy telefon na nich. To na ciebie, was, od O L X-a, koledzy. Wiecie, dlaczego nie używam waszych personali na przykład? Ale może i zacznę, bo wy jesteście dalej. Jacy? Betonowi. Betonowi, a ty, partnerze z pięć pięć dwa Scanii. No, to ty co? Ty taki jesteś, jak ty to teraz znowu mówisz? Wy dalej będziecie szukać brudów, a nie usiądziecie, nie poprosicie. Nie prosić to wy nie, nie będziecie nigdy. To ja wiem. Nie pójdziecie ze mną do rozmowy, dialogu, tego co ja szukam z wami. Z każdym! Później z szefami spedycji. Verena? Nie wiem, czy ona w ogóle Będzie ten, rozmawiać, ale... To tędy jechałem. Za moje spóźnienia tylko, tak? I to ja ci po pokażę. Bo każdego mam swoje notatki, zeszyty, te WhatsAppy. Od początku każdego. I ja wjadę wszędzie. Z tym wszystkim. Co mamy tam wszyscy razem. Nie? I tam wszy, dla wszystkich też trochę. Tam z innych województw. To jak ja będę tu u prezydenta właściwie mówił, to będę prosił tam o wasze e, z Lubuskiego też. Jak się... Jak toś proste. Ty kolego przed bramą, co się trafiliśmy ostatnio, nie? Co mówisz, że mnie nie znasz. A to ja przez... Musiałem na tego mana wsiadać, bo ty nie możesz jeździć M A N-em ponoć. Czyli manem. Marką. Bo ty musisz skanie, bo tak firma powiedziała. Jak mnie wtedy przekładali już na koniec kwietnia, żeby później... Co zrobić? Co zrobić? To uwierzcie mi, ja szukam dialogu z wami. Jakiegoś i normalnego porozumienia, a nie używam personali. Bo tak jak ciebie, gardenowy, czyli ogrodowy kolego ze Szczecina, bo twój tata też był na przykład kierowcą i nie chcę, żeby ktoś zobaczył, później powiedział, o, czy to ten wspólnie z nim? Wspólnie z nim? Bo wiesz co, twój tata też tam czasami coś mówił, że przez grzbiet i niech mówi. Z szacunku dla niego, bo jest na emeryturze, prawda? Dlatego. A firmowe? Tam to, to mnie nie interesuje już w ogóle. Wiecie? Ja nie mam teraz podejścia nawet pod pracę. Pójdę do pracy. No. Tylko nie mówcie głośno, bo jeszcze tamten mnie zgłosi. Ja zgłoszę jego lony i to wszystko. Te zaległości finansowe też co są. Za cały rok. Tylko wiecie, ja jestem sam. Jak ktoś w komentarzach radził, cieszę się, że wróciliście, byłeś na urlopie. Że tak dobrze mi, no to no, każdy ma prawo do swojego zdania, prawda? Ja się z nim nie zgadzam. Więc ja się nie zgadzam, a załatwię to wszystko poza Berlinem i tylko przyjadą, wyczyszczą. To normalne. Po co tam piszę dalej? Piszę. Tam robię dopiero prywatnym kanałem wizualizację reklamowe. I dla firm tych reklamowych, co historię chcemy przekuć, bo to też trzeba, wiecie, nie? Wiedzą Państwo, no bo to nie jest takie, że człowiek bierze kredyt na poczcie jedenasta dwadzieścia i dwieście czterdzieści ciśnie do Stralsundu dwieście kilometrów.
Do sądu pracy. Polak rzucił wszystko na jedną bam. Kredyt czekał. Dzwonię. dwieście czterdzieści na budziku było chyba momentami. Tam. Karnetu. To też symbol, nie? Ale tu tam też działam, pracujemy, bo nie, nie pozostawia nic mi wyboru różnego, więc mam otwartą głowę, więc tak w każdą stronę. Dlatego się nie poddaję i zrobię to. Zrobię to. Po prostu zrobię. Tak jestem, taki terminator, z walizkami takimi. Mam takie walizki. Na komputer. Dzień dobry. O, są jeszcze inni użytkownicy tego przejścia. Takie leśne. Po błocie to zacinałem autem i mu film robiłem. Za szpatungi nasze! Bo ty spałeś dwanaście czy czternaście godzin na nockach. A ja zdychałem. To więc pomyśl. Wiesz?